Poranek wstaje nad nami jak obietnica nowego początku, a ja przychodzę dziś przed oblicze Boga Wszechmogącego, niosąc w sercu słowa Psalmu dziewięćdziesiąt pierwszy, ponieważ wiem, że kto mieszka w cieniu Najwyższego, kto ukrywa się pod Jego skrzydłami, ten jest bezpieczny nawet pośród najcięższych burz. Ojcze, w tej porannej modlitwie proszę, aby każde kajdany, każda blokada i każda pułapka duchowa, która próbowała zatrzymać mnie w ciemności, zostały złamane mocą Twojego imienia. Ty jesteś moją twierdzą i ucieczką. W Tobie jest moja siła i zwycięstwo. Dlatego ogłaszam, że żadna broń ukuta przeciwko mnie nie ma prawa zatriumfować. Panie, spraw, aby Twój anioł strzegł mnie na wszystkich moich drogach, aby moje stopy nie potknęły się o kamień zwątpienia, lęku czy zniechęcenia. Gdy wróg próbuje szeptać kłamstwa, Ty, Panie, odpowiadasz prawdą, a Twoja prawda sprawia, że duchowe łańcuchy pękają jeden po drugim. Podnieś mnie wyżej ponad to, co chce mnie powstrzymać, ponad przeciwności, które wyglądają jak góry, ale przy Tobie stają się jak pył rozwiany przez wiatr. Niech Twój święty Duch zapanuje nad moim życiem, nad każdym miejscem, do którego pójdę, nad każdym słowem, które wypowiem, nad każdą decyzją w tym dniu. Ojcze, jak mówi Psalm dziewięćdziesiąty jeden, Ty mnie wybawisz z sideł myśliwego i z wszelkiej zarazy, która próbuje odebrać pokój, zdrowie, marzenia czy sens życia, więc wzywam Twojej ochrony nad moją rodziną, domem, finansami, zdrowiem, nad ludźmi, których kocham, nad moją pracą i przyszłością. Niech ogień Twojej obecności spali wszystko, co nie pochodzi od Ciebie, wszystko, co się sprzeciwia Twojej woli w moim życiu. Gdy tysiąc upadnie po mojej stronie, a dziesięć tysięcy po mojej prawicy, mnie to nie dosięgnie, ponieważ moje oczy ujrzą Twoje zwycięstwo. O Panie, Ty mnie przykrywasz swoimi skrzydłami, a pod Twoimi piórami znajduję bezpieczne schronienie. Dlatego już teraz ogłaszam poranek pełen nadziei, pełen pokoju i pełen Twojej mocy. Ogłaszam, że dziś każdy mur, który próbował mnie zamknąć, dziś musi runąć. Każdy węzeł, który trzymał mnie w niewoli, zostaje przecięty w imieniu Jezusa. Każda choroba, która próbowała osłabić moje ciało lub ducha, traci swoją siłę, bo Ty jesteś Bogiem uzdrowienia. Każdy duchowy atak skierowany przeciwko mnie zostaje odbity przez tarczę Twojej wierności. Dziękuję Ci, Ojcze, że w tym dniu przechodzę pod swoim błogosławieństwem, nie pod ciężarem, pod łaską, nie pod potępieniem, pod światłem, nie pod ciemnością.
Dzięki Tobie mogę oddychać wolnością, chodzić w odwadze i oczekiwać cudów, bo Ty jesteś Bogiem, który czyni rzeczy niemożliwe możliwymi. Niech Twój głos poprowadzi mnie krok po kroku, niech Twoja miłość mnie podtrzymuje, a Twoja moc niech będzie widoczna w każdym obszarze mojego życia. Boże, dziś oddaję Ci wszystko, co mnie bolało, wszystko, co próbowało mnie zatrzymać i wszystko, co chciało mnie zranić, a w zamian przyjmuję Twoje zwycięstwo, Twoją radość i Twoje błogosławieństwo. Psalm dziewięćdziesiąt jeden nie jest tylko słowem, jest prawdą, która działa teraz w moim życiu. Niech tak się stanie. Amen. Panie Wszechmogący, kontynuując tę modlitwę porannego zwycięstwa z Psalmem dziewięćdziesiąt jeden, staję przed Tobą z sercem pełnym wiary, pewny, że Twoje słowo jest mieczem, który przecina każdą duchową przeszkodę i niszczy wszelkie łańcuchy niewoli, które wróg próbował na mnie nałożyć. Ty, Panie, powiedziałeś, że kiedy wołam do Ciebie, Ty mnie wysłuchujesz, wyzwalasz i obdarzasz chwałą, dlatego wołam teraz z całą mocą mojej duszy. Uwalniaj, Panie. Uwalniaj mnie od wszelkich niewidzialnych więzów, które próbowały ograniczyć moje kroki, od ciężarów narzuconych na moje barki, od lęków, które próbowały okraść mnie z radości życia. Niech wszystko, co zostało ukryte w ciemności, wszystko, co działało w mroku przeciwko mnie, zostanie ujawnione i zniszczone blaskiem Twojej światłości. Panie, niech Twoja prawica wyciągnięta z nieba zniszczy każdy plan nieprzyjaciela i wyrwie mnie z pułapek zastawionych na moje powołanie. Niech moja wiara nie słabnie, bo Ty jesteś źródłem mojego życia, mojej siły, mojego oddechu. Ojcze, wyznaję, że pod Twoją ochroną jestem nietykalny, ponieważ powiedziałeś: aniołom swoim rozkażę, aby Cię strzegli na wszystkich Twoich drogach. A ja przyjmuję tę obietnicę jako tarczę na cały ten dzień. Niech każdy krok, który dziś postawię, będzie krokiem do przodu, krokiem ku zwycięstwu, krokiem przełamującym to, co było nie do pokonania. Ogłaszam w imieniu Jezusa Chrystusa, że żadne przekleństwo rzucone na moje życie nie będzie miało mocy, że każdy zły zamiar obróci się w dobro, a każde oszustwo diabła zostanie odkryte i zniszczone. Mocą tego psalmu ogłaszam, że mieszkam w ukryciu Najwyższego i odpoczywam w cieniu Wszechmogącego. Dlatego żadna nocna zmora, żadna plaga, żadne zastraszenie duchowe ani ludzki atak nie zniszczą mojego spokoju. Z ufnością wypowiadam: Pan jest moim schronieniem. I ta prawda odbudowuje we mnie odwagę. Zapala ogień wiary, który płonie coraz mocniej i silniej, dzień po dniu. Tysiące przeciwności może próbować zbliżyć się do mnie, ale ja nie upadnę, bo w moim wnętrzu mieszka ten, który jest większy niż cały świat.
Ojcze, niech ten dzień stanie się świadectwem, że kiedy dziecko Boże powstaje o poranku i wzywa Twoje imię, niebo działa na jego korzyść. Niech cuda, które przygotowałeś, zaczną objawiać się jeden po drugim. Niech drzwi, które od lat były zamknięte, otworzą się teraz szeroko. Niech ludzie, którzy kiedyś odwrócili się plecami, dziś staną się narzędziem Twojej łaski. Niech zdrowie przepłynie przez moje ciało jak żywa rzeka. Niech pokój spłynie na mój umysł jak balsam uzdrowienia. Niech wszystko, co zostało skradzione, zostanie zwrócone z nadmiarem. O Panie, dodaj mi sił, aby stawiać czoła temu dniu nie z lękiem, lecz z pewnością, bo wiem, że kroczę otoczony chwałą Króla Królów. Duchu Święty, prowadź mnie, abym nie zbłądził, abym rozpoznawał Twoje wskazówki i podążał drogą, którą przygotowałeś dla mnie jeszcze zanim się narodziłem. Ten dzień należy do Ciebie, Boże. Moje serce należy do Ciebie. Moje zwycięstwo także należy do Ciebie. Amen. Panie Najwyższy, kontynuując tę poranną modlitwę opartą na potężnych słowach Psalmu dziewięćdziesiątego pierwszego, stoję mocno na fundamencie Twojej obietnicy, że kiedy Twoje dziecko wzywa Twojego imienia, niebo porusza się w jego obronie, a żadne dzieło ciemności nie może zwyciężyć w starciu z Twoją światłością. Dlatego ogłaszam, że wszystkie więzy duchowe, które kiedykolwiek próbowały zatrzymać mnie w miejscu, zostały w tej chwili rozerwane mocą imienia Jezusa. Ogłaszam, że pełnię wolności, jaką daje Duch Święty, przyjmuję jako mój skarb i moje dziedzictwo, bo Ty powiedziałeś, kogo Syn wyzwoli, ten jest prawdziwie wolny. Panie, Ty otaczasz mnie tarczą swej miłości i mówisz mi, abym się nie lękał strachu nocnego ani strzały latającej za dnia, bo Ty jesteś moim obrońcą, który idzie przede mną i za mną, wytyczając drogę zwycięstwa. Niech każde słowo złorzeczenia rzucone na moje życie obróci się w błogosławieństwo. Niech każdy plan nieprzyjaciela spadnie na niego samego, a wszystkie siły ciemności uciekają przerażone, bo Twoje światło właśnie rozświetla każdy zakamarek mojego życia. Wypowiadam z mocą, że dzisiejszy dzień nie będzie dniem porażek, lecz dniem przełomów. Dniem, w którym zobaczę, jak Twoja dłoń działa niewidzialnie, ale niepowstrzymanie, otwierając szlaki w miejscach, które wydawały się bez wyjścia. Boże, usuń z mojego serca każdy cień zwątpienia i zastąp go nadzieją nie do pokonania. Usuń każdy ślad smutku i napełnij mnie radością, która wypływa z bliskości z Tobą. Zabierz każdy lęk dotyczący jutra i daj mi pewność, że moje życie jest bezpieczne w Twoich dłoniach.
Jak orzeł unoszę się ponad burzę, bo dzięki Twojej obecności mam siłę wzlatywać wyżej niż kiedykolwiek marzyłem. Ojcze, spraw, aby ludzie, których spotkam, dostrzegli we mnie Twoje światło, Twoją dobroć i Twoją moc, aby każde moje słowo było napełnione łaską i niosło pokój tam, gdzie panuje chaos. Posyłaj przede mną swoich aniołów, aby torowali mi drogę i chronili mnie od zła widzialnego i niewidzialnego. Niech nawet najmniejsze zagrożenie zostanie odwrócone, zanim zdąży się zbliżyć. A jeśli jakiekolwiek kajdany przeszłości próbują jeszcze szeptać mi do ucha, przypominając o dawnych ranach, świat nie rozumie. Duchu Święty, czuwaj nad każdą moją myślą, aby żadna wątpliwość nie znalazła we mnie miejsca. Czuwaj nad moimi krokami, aby każdy z nich był skierowany ku przeznaczeniu, jakie dla mnie przygotowałeś. Czuwaj nad moimi emocjami, aby nie uległy manipulacji wroga. Ojcze, ten dzień należy do zwycięstwa, do wolności, do przełomów, które wykraczają poza ludzkie zrozumienie. Ogłaszam, że wszystkie amory ciemności świat nie rozumie. Duchu Święty, czuwaj nad każdą moją myślą, aby żadna wątpliwość nie znalazła we mnie miejsca. Czuwaj nad moimi krokami, aby każdy z nich był skierowany ku przeznaczeniu, jakie dla mnie przygotowałeś. Czuwaj nad moimi emocjami, aby nie uległy manipulacji wroga. Ojcze, ten dzień należy do zwycięstwa, do wolności, do przełomów, które wykraczają poza ludzkie zrozumienie. Ogłaszam, że wszystkie amory ciemności, które próbowały mnie krępować, zostały już pokonane przez moc tego świętego psalmu, a ja idę naprzód jako dziecko Boga, chronione, pobłogosławione i umocnione. Amen. Panie Najwyższy, w tej dalszej części porannej modlitwy opartej na potędze Psalmu dziewięćdziesiątego pierwszego staję przed Tobą z sercem pełnym wdzięczności za każdą barierę, którą już pokonałeś, i za każdą niewidzialną, zwycięską walkę, którą prowadzisz dla mnie, nawet wtedy, gdy ja jeszcze tego nie widzę. Oświadczam, że dziś żadna ciemność nie będzie miała prawa dotknąć mojego życia, bo mieszkam w cieniu Wszechmogącego, a Jego prawda jest tarczą i puklerzem, który mnie osłania z każdej strony. Panie, niech Twoje potężne światło przeniknie do każdego obszaru mojego serca, który nadal potrzebuje uzdrowienia, uwolnienia i przemiany, aby moje życie było odbiciem Twojej chwały. Ty jesteś moim miejscem schronienia. Twój głos odpędza lęk, a Twoje słowo przynosi pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie.
Proszę, aby dzisiaj każdy krok, jaki uczynię, był krokiem ku pełni życia, jaką dla mnie zaplanowałeś, ku błogosławieństwom, które już czekają, aby się objawić. Ogłaszam, że wszelkie kłamstwa wroga tracą nad mną kontrolę, ponieważ prawda o moim powołaniu jest zapisana przez Ciebie w niebie i żaden człowiek ani duch przeciwny nie może tego zmienić. Wypowiadam słowa życia, a nie śmierci. Panie, usuń z moich myśli każdy ciężar, który nie pochodzi od Ciebie i zastąp go odwagą do podejmowania decyzji zgodnych z Twoją wolą. Niech wszyscy ludzie, którzy pragną mojego upadku, ujrzą, że moje życie jest wznoszone wyłącznie Twoją ręką. Niech każde dzieło wroga rozpada się jak pył na wietrze, a wszystko, co Ty zaplanowałeś, stanie się rzeczywistością, nie jutro, ale dziś. Wiem, że idąc przez ten dzień nie jestem sam. Ty mnie prowadzisz, Duch Święty mnie inspiruje, a Twoja chwała jest moim znakiem rozpoznawczym. Ogłaszam, że to poranek zwycięstwa, poranek uwolnienia, poranek przełomów, które zmieniają historię mojego życia. Bo Ty powiedziałeś to, ponieważ mnie umiłował, wybawię go, ochronię go, bo zna moje imię. A ja znam Twoje imię, Panie, imię ponad wszelkie imiona. Dlatego ogłaszam, że wszystkie amory, więzy i ograniczenia, które jeszcze próbują mnie powstrzymać, są złamane i unicestwione w imieniu Jezusa Chrystusa. Teraz, napełniony mocą tego świętego psalmu, podnoszę głowę i wkraczam w ten dzień z pewnością, że każdy krok prowadzi mnie do Ciebie i do pełni zwycięstwa, które mi obiecałeś. Amen. Panie Wszechmogący, kontynuując tę poranną modlitwę o uwolnienie i ochronę opartą na Psalmie dziewięćdziesiątym pierwszym, ogłaszam z pełną wiarą, że cały ten dzień jest pokryty Twoją chwałą i nic, absolutnie nic, co pochodzi z ciemności, nie będzie miało dostępu do mojego życia, mojej rodziny, moich planów ani mojego serca. Bo Ty jesteś moją skałą i twierdzą Bogiem, któremu ufam bez żadnego wahania i wiem, że kiedy staję pod Twoimi skrzydłami, żaden wróg nie zdoła mnie zranić. Wypowiadam dzisiaj: Pan jest moim pasterzem, moim obrońcą i moim uzdrowicielem i nic nie może mnie oddzielić od Jego miłości pełnej mocy i zwycięstwa. Panie, rozkaż teraz swoim aniołom, aby otoczyli mnie z każdej strony duchową barierą, która zatrzyma każdy atak skierowany przeciwko mnie, czy to w myślach, czy w słowach, czy w działaniach innych ludzi. Niech każda pułapka zastawiona na mój upadek zamieni się w stopień prowadzący mnie jeszcze wyżej, ku pełni mojej przeznaczonej drogi. Niech Twoja moc oczyści mnie ze wszelkich toksycznych połączeń, relacji i miejsc, które próbują mnie odciągnąć od Twojego światła.
Ogłaszam, że wszelkie lęki, które próbowały mnie paraliżować, dziś tracą swoją moc, a ich miejsce zajmuje nieustraszona wiara w Ciebie, która rozpala moje wnętrze jak ogień. Wiem, że nawet jeśli przyjdą przeciwności, Ty zamienisz je w świadectwo Twojej chwały, a każdy ból stanie się impulsem do nowego poziomu błogosławieństw. Psalm dziewięćdziesiąt jeden mówi, że tysiąc upadnie u mego boku i dziesięć tysięcy po mojej prawicy, ale mnie to nie dotknie i ja to ogłaszam dzisiaj z całą mocą. Jestem niedotykalny dla planów wroga, bo moje życie jest ukryte w Tobie, Panie. Niech każdy krok, jaki postawię, będzie krokiem zwycięstwa. Niech każde słowo, które wypowiem, niesie uzdrowienie i nadzieję. Niech każdy oddech przybliża mnie do cudów, które przygotowałeś. Ojcze, Twoja obecność jest jak zbroja, która otula moje ciało, umysł i ducha, a Twój pokój wypełnia każdą komnatę mojego serca. Dziękuję, że nawet jeśli burze będą szaleć wokół mnie, w moim wnętrzu będzie panował spokój nie do złamania, bo Ty jesteś królem pokoju. Duchu Święty, prowadź mnie dzisiaj tak, abym nie zbaczał ani na prawo, ani na lewo, ale trwał na ścieżce błogosławieństwa i boskiego przeznaczenia. Uwalniam w moim życiu słowa zwycięstwa. Wszystko, co dzisiaj zrobię, przyniesie owoce. Wszystko, czego się dotknę, zakwitnie jak drzewo zasadzone nad... I wszystkie przeszkody zostały usunięte, a wszystkie drzwi, które mają się otworzyć, otwierają się właśnie teraz. Dziękuję, Panie, za to, że mogę iść przez ten dzień jako Twoje dziecko, silne, chronione i zwycięskie. Amen. Panie Najwyższy, kontynuuję tę modlitwę porannego wyzwolenia i zwycięstwa na fundamencie Psalmu dziewięćdziesiąt jeden. Pewny, że Twoje słowo jest jak ogień, który spala wszelkie więzy ciemności i jak młot, który kruszy każdy mur ograniczeń blokujących moje postępy. Ogłaszam dzisiaj z mocą, że wszystko, co powstawało przeciwko mnie w ukryciu, wszystko, co szeptało do mojego serca lęk i wątpliwości, zostaje teraz ujawnione i całkowicie zniszczone przez światło Twojej prawdy. Panie, Ty jesteś moją nadzieją i schronieniem. Dlatego oprę dzisiaj każdy krok, każdą decyzję i każdą myśl o Twoją wierność. A Twoja wierność jest niezmienna jak gwiazdy, które świecą nawet wtedy, gdy wszystko, co szeptało do mojego serca lęk i wątpliwości, zostaje teraz ujawnione i całkowicie zniszczone przez światło Twojej prawdy. Panie, Ty jesteś moją nadzieją i schronieniem. Dlatego oprę dzisiaj każdy krok, każdą decyzję i każdą myśl o Twoją wierność. A Twoja wierność jest niezmienna jak gwiazdy, które świecą nawet wtedy, gdy Twojej potęgi.
Boże, niech każda fałszywa więź emocjonalna, każde słowo, które miało mnie zatrzymać, każde wspomnienie próby lub bólu, które wróg próbował wykorzystać przeciwko mnie, zostanie teraz wymazane z mojego serca, bo moje życie zaczyna się na nowo w Twojej obecności, która odnawia i uzdrawia wszystkie rany. Psalm dziewięćdziesiąt jeden mówi, że pod skrzydłami Jego znajdziesz schronienie. Dlatego dzisiaj, z ufnością jak dziecko, przytulam się do Ciebie, Panie, wiedząc, że tam, gdzie Ty mnie ukrywasz, nic złego nie może mnie dosięgnąć. Niech Twój duch prowadzi mnie spokojną drogą, nawet jeśli okoliczności będą krzyczeć inaczej. Niech Twoja moc objawia się tam, gdzie ludzie powiedzieliby, że to niemożliwe. Niech Twoja mądrość będzie we mnie jak latarnia, która rozświetla ścieżkę, gdy wszystko wokół wydaje się ciemne. Ogłaszam dzisiaj, że jestem błogosławiony, jestem chroniony, jestem wybrany przez Boga Najwyższego i dlatego nie muszę bać się niczego, co nadejdzie. Gdy wróg próbuje rzucić cień na mój dzień, Ty podnosisz mnie ponad chmury i pokazujesz, że słońce Twojej łaski zawsze świeci. Duchu Święty, wypełnij mnie pokojem, który nie zna lęku, odwagą, która nie drży przed przeciwnościami i determinacją, która nie zatrzymuje się, dopóki nie ujrzy spełnienia Twoich obietnic. Niech moje życie będzie jak świadectwo ognia, ognia, który przepala wszelkie łańcuchy i zostawia jedynie złoto wiary oczyszczone w próbie. Panie, dzisiaj składam w Twoje ręce wszystko, moje plany, moje myśli, moje bitwy i moje marzenia, bo wiem, że z Tobą nie ma klęsk, są tylko procesy prowadzące do zwycięstwa. Niech ten dzień będzie dniem przełomowym, w którym zobaczę, jak mur po murze upada, jak drzwi po drzwiach się otwierają i jak Twoje błogosławieństwa płyną do mojego życia jak potężna rzeka, której nic nie jest w stanie zatrzymać. Dziękuję Ci, Panie, że mieszkam w cieniu Wszechmogącego i że dziś, tak jak każdego dnia, Twoje zwycięstwo jest moim zwycięstwem. Amen. Panie Wszechmogący, kontynuując tę potężną modlitwę porannego wyzwolenia i ochrony na fundamentach Psalmu dziewięćdziesiątego pierwszego, ogłaszam z jeszcze większą mocą, że ten dzień jest całkowicie powierzony Tobie. Każda sekunda, każdy krok, każda rozmowa. Panie Wszechmogący, kontynuując tę potężną modlitwę porannego wyzwolenia i ochrony na fundamentach Psalmu dziewięćdziesiątego pierwszego, ogła każdy plan i każda decyzja. Niech wszystko, co dziś uczynię, będzie prowadzone przez Twoją rękę i napełnione Twoją chwałą. Bo Ty, Panie, jesteś moją pewną ucieczką, moją skałą, która nigdy nie pęka i moją twierdzą, której żaden wróg nie potrafi zdobyć. Szam z jeszcze większą mocą, że ten dzień jest całkowicie powierzony Tobie. Każda sekunda, każdy krok, każda rozmowa. W Twojej obecności wszystko, co miało mnie zatrzymać, staje się bezsilne.
Każdy duchowy atak słabnie i znika. Każde kłamstwo wypowiedziane przeciwko mnie traci swoją moc, a każda przeszkoda rozpada się jak pył pod stopami zwycięzcy. Ojcze, Ty jesteś tym, który podnosi mnie z każdej porażki i zamienia ją w świadectwo Twojej potęgi, a dlatego nawet jeśli mrok próbował mnie otoczyć, Ty rozświetlasz moje życie jak wschód słońca, który żadna ciemność nie może zatrzymać. Ogłaszam w imieniu Jezusa Chrystusa, że wszystkie niewidzialne więzy, które próbowały mnie ograniczać, niewiara, zmartwienia, smutek, toksyczne słowa i złe wspomnienia, zostają teraz przerwane raz na zawsze. Niech ogień Ducha Świętego oczyści moje serce z wszystkiego, co nie pochodzi od Ciebie, otwierając drogę do radości, pokoju i odnowionej siły. Psalm dziewięćdziesiąty jeden mówi, że zaraza nie zbliży się do mojego namiotu. Dlatego błogosławię mój dom, moją rodzinę, moje finanse, moją pracę i wszystko, co mi powierzyłeś. Ogłaszam Bożą ochronę nad wszystkim, co kocham i nad każdym, kto mi towarzyszy na drodze życiowej. Panie, spraw, aby żadne słowo krytyki, żadna intryga ani żadna niesprawiedliwość nie zraniły mojego serca. Niech zamiast tego każda sytuacja prowadzi mnie jeszcze bliżej Ciebie, jeszcze wyżej, ponad to, co kiedyś wydawało się nie do pokonania. Dzisiaj patrzę na świat oczami wiary. Widzę drzwi, które się otwierają, widzę błogosławieństwa, które płyną, widzę cuda, które się zbliżają. Niech niewidzialne niebo nad moim życiem stanie się widzialne w tym dniu. Niech Twoja chwała będzie moją rzeczywistością. Duchu Święty, bądź moim przewodnikiem, ostrzegaj mnie przed każdym niebezpieczeństwem. Mów do mnie, kiedy będę potrzebował mądrości. Podnoś mnie, kiedy świat będzie próbował odebrać mi energię. Panie, mój los jest zapisany w Twoich dłoniach, a Twoje dłonie są pełne zwycięstwa. Dlatego nie pozwolę, aby strach przejął nad mną kontrolę. Dzisiaj chodzę w wierze, dzisiaj chodzę w mocy, dzisiaj chodzę jak prawdziwe dziecko króla. Ogłaszam, że każda armia ciemności rozprasza się teraz na mój widok, bo widzą w moim życiu odbicie Twojej światłości. Niech ten dzień będzie manifestacją Twojej dobroci i Twojego majestatu, a każdy, kto spojrzy na moje życie, zobaczy, że mój Bóg żyje i działa. Dziękuję Ci, Panie, że podnosisz mnie do zwycięstwa, którego nikt nie może odebrać. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.